trzy do zera Ajax pokonał Almere City i tak naprawdę zakończył swój sezon. Tak się pozostałe wyniki w lidze holenderskiej poukładały, że Ajax zakończy rozgrywki na piątym miejscu. Krótko mówiąc, na całe szczęście czeka nas już tylko jeden mecz i e, potem będą w przyszłym sezonie już eliminacje. Najprawdopodobniej zobaczymy, co zrobi Olympiakos do Ligi Europy, bez żadnych playoffów o Ligę Konferencji Europy. No i co to było za spotkanie? To było spotkanie, które jeżeli ktoś losowy by obejrzał, to stwierdziłby, że Ekstraklasie wcale tak daleko do Eredivisie nie jest. Dużo kopaniny ogólnie pojętej, brak jakiejkolwiek organizacji gry. Almere, które nie wiem, co tam próbowało osiągnąć, naprawdę przyjechali po prostu się poddać z jakiegoś powodu. A Ajax też bez większego ładu i składu atakował. Trzy indywidualne akcje Stevena Bergwijna, który przez cały sezon grał no, straszliwy kał, ale akurat tutaj się zmobilizował. Bardzo mnie cieszy, że na sam koniec sezonu coś takiego ma miejsce. No mam nadzieję, że wszyscy, cały świat widział to, co się tam wydarzyło. Może ktoś z Arabii Saudyjskiej skusi się na kapitana Ajaxu, który na pewno nie prezentuje wystarczająco dobrej jakości w kontekście tego, jakie pieniądze pobiera z klubu i ile kosztował. No, Półwysep Arabski to możliwe, że będzie jakiś taki mm, cel jego kariery, który spełni jego zachcianki finansowe i jednocześnie oswobodzi od niego Ajax. No a tak już całkiem poważnie, dobrze, że to wszystko jest już z głowy, bo obawiałem się o to, czy w ogóle nawet to piąte miejsce będzie w zasięgu, czy nie będzie tak, że Nijmegen zabierze tę pozycję Ajaxowi. Na szczęście udało się uczynić inaczej. I nie wiem, czy to jest ten moment, w którym będę robił jakieś większe podsumowania sezonu. Po meczu zostały wręczone nagrody dla najlepszego piłkarza sezonu w Ajaxie. Brian Brobbey dostał słusznie, jedyny piłkarz, który zrobił naprawdę duży postęp i który w miarę równo wyglądał na przestrzeni całego sezonu. Talentem roku został Jorrel Hato, też bezdyskusyjnie. Hato w ostatnich tygodniach, zwłaszcza po podpisaniu kontraktu, bardzo obniżył swoje loty i sprawiał wrażenie, jakby chciał zabić hype wokół <laughs> siebie tak naprawdę, ale jednak patrząc na całe rozgrywki, to to był jeden z pewniejszych punktów ekipy z Amsterdamu również. John van Schip już niedługo kończy swoją misję z Ajaxem, spotkaniem z Vitesse, które też już o nic nie gra na wyjeździe. To będzie już totalnie mecz o całkowite nic, ale liczę na to, że to nie będzie okazja do tego. No i liczę na to, że Van Schip wykaże się jakimś takim zmysłem organizacyjnym w kontekście przyszłego sezonu, no że da jednak tylko młodzieży pograć w tym spotkaniu, tylko tym piłkarzom, którzy rokują na przyszłe sezony. Paru takich jest w tym składzie. No i cóż, nie mogę się tego już faktycznego zamknięcia sezonu doczekać. Trudno było, ale wytrzymałem. Dziękuję również Wam wszystkim, którzy oglądaliście te pomeczówki z Ligi Holenderskiej.
Jesteście naprawdę dzielni i dziękuję wam za to.